Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak szlifuję. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam, jak wygląda u mnie zrobienie gładzi. Tak w tym odcinku, tak jak obiecałem, pokażę Wam, jak odbywają się następne etapy, czyli przygotowania pod malowanie, aż potem wykonanie samego malowania. Najpierw może zacznę od szlifierki, czyli marki Hyundai HPF 710. No, przerobiła swoje, zrobiła kilkadziesiąt tysięcy metrów. Jest to moja druga szlifierka tej firmy. Jest lekka, w miarę lekka, nie jest to masywna szlifierka toporna, tylko jest lekka, waży w granicach 4 kg. Nieraz w ogóle nie robię przerwy przez jakieś 40-50 minut. Z tą szlifierką się nic nie dzieje, nie przegrzewa się. Silnik jest fajny, bo jest w miarę mały. No to tyle na temat żyrafy. Teraz pokażę Wam odkurzacz, którego posiadam już jakieś 5 lat. Z tego odkurzacza również jestem bardzo zadowolony. Jest to odkurzacz firmy Flex S44AC, automatyczny oczepywacz filtra. Trzeba tutaj sobie tego filtra, żeby on się nie zapychał. I co jakiś czas po prostu oczepywać jeszcze dodatkowo, bo wiadomo, że ten oczepywacz, no wiadomo, no pomaga, ale jak jest dużo tego pyłu wszystkiego i dużo pracujemy, to wiadomo, że to po jakimś czasie się zapycha, więc trzeba po prostu ten filtr w tym miejscu otworzyć i tutaj wyciągamy filtr i po prostu gdzieś go wyczepać do worka. Na takiej zasadzie to wygląda. Tutaj mamy taki zaczep na kabel, też bardzo fajna rzecz. Były tutaj takie uchwyty na rurę odsysającą, ale po prostu to była taka jedyna rzecz, która mi tu przeszkadzała. Jak się gdzieś szło, czy coś zawadziło się o ścianę, czy o wiadomo, no przy przenoszeniu, przy transporcie, w aucie, gdzieś się to poubijało i by odpadało to. Ale to nie jest, mówię, takie potrzebna rzecz, bo równie dobrze mogę sobie owinąć węża wokół odkurzacza i zaczepiam go tutaj o to. A jeszcze pokażę Wam, właśnie zakupiłem sobie niedawno i naprawdę jest to przydatne, ponieważ odkurzacz i sama żyrafa, ona nie wywołuje nam tego nadmiernego zapylenia, tylko właśnie chodzi o te ręczne szlifowanie, czyli szlifowanie w rogach, gdzie ręczną packą trzeba było czyścić zawsze więcej tego pyłu było od tego ręcznego szlifowania po rogach niż od całych wszystkich ścian szlifowania odkurzaczem z żyrafą. Teraz tak gładź już mam przygotowaną pod szlifowanie, więc pokażę Wam, jak to się odbywa szlifowanie u mnie, a potem podłączę właśnie do ręcznego odsysania tego pyłu i zobaczycie, jak to ręcznie idzie.
Wyszlifowałem w ciągu jakichś 5 minut jakieś 7 metrów kwadratowych i można powiedzieć, że nie pozostawiło to w powietrzu, ani w otoczeniu, ani grama pyłu. Następnym etapem, który Wam pokażę, będzie właśnie odpylanie później tych ścian i gruntowanie. Bo wiadomo, zawsze coś tego pyłu, jak widać na rękach, pozostanie. I trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.